Okej, niuchaj. Skada, nie, dobra, leci. Pani kochana, niuchaj. Alarm? Tak. Bingo! Jedno wypadło, ale tylko wypadło. Z trawy.
Nie przejmuj.
Skadi, niuchaj dalej. Nie jedz trawy, niuchaj. To jest trudny ring. Skadusia. Skadusia. Było super, ale nie patrzysz na... Niuchaj. Skadka. Uff, Diana, to żeś... Skadusia, niuchaj. A tu? No może wejdź w tą niuch. Tu mysz. Tu. Misia. Skadeczku. Skadusiu. Uwaga, niucha. Niucha. No to znajdziesz to, tylko się skup, łajzo. To było super, niuchaj dalej. Alarm? Tak. Bingo!